Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz. Dzień dobry dziewczynki i chłopcy. Kłaniam się nisko, słuchacze i słuchawki. Witajcie, Mediteuszki i Mediteusze. Jest poniedziałek, piątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Słońce wzeszło o piątej trzynaście, a zajdzie o dwudziestej dwadzieścia sześć. Imieniny obchodzą Kasjan, Oswald i Emil. Solenizantom wszystkiego pięknie niemożliwego. Bo co możliwe, to i tak się spełni. Dziś dzień stawania na głowie. Motto na dziś? Jak się człowiek nad czymś długo zastanawia, to się myli. Cormac McCarthy. trzysta pięćdziesiąte trzecie wydanie codziennika motywacyjnego. Odjeżdżamy. Dzisiejszy codziennik, mam nadzieję, zapadnie ci długo w twoim umyśle. Będziesz go miał albo miała na całe życie. Każdego razu, kiedy będziesz przystępował albo przystępowała do wdrożenia jakiejś zmiany, do wyjścia z jakichś deficytów, do osiągnięcia, zdobycia, czy czegokolwiek, co ma zapewnić ci dobrostan, będziesz sobie przypominał albo przypominała słowa Łysego. Ale do brzegu. Miałem okazję w sobotę uczestniczyć w rokrocznym spotkaniu coachów. My spotykamy się raz w roku i to jest takie spotkanie, gdzie rozmawiamy o technikach, wymyślamy jakieś nowe techniki, porównujemy wszystko to, co udało nam się w pracy zawodowej przez wiele, wiele miesięcy uzyskać, jakie mamy efekty, kto, gdzie i jak pracuje, jakie pojawiły się nowe książki, wszystkie te rzeczy, które zazwyczaj w takim towarzystwie wzajemnej adoracji zawsze się e, pojawiają. Wyciągaliśmy wnioski z praktyk, które, że tak powiem, stosujemy na coachi, pomagamy im wychodzić z różnych deficytów i tak dalej. Ale padło jedno stwierdzenie. Nasza koleżanka coachica z Gdańska zadała pytanie, jakie mamy zdanie na temat, w jakim procentowym zasobie i co odpowiada za to, że ktoś osiąga, zdobywa, wychodzi z deficytów, że otrzymuje, że zmienia swoje życie. Jaki to jest procent, jaka to jest waga, ile trzeba mieć zaangażowany umysł, pozytywne myśli i to wszystko, co kreuje naszą rzeczywistość, a ile procent w tym jest ciężkiej pracy. I to była dyskusja, która trwała prawie dwie godziny. dwadzieścia osób, coachowie, hipnoterapeuci, kilku psychiatrów. Rozmawialiśmy na ten temat, jak to jest. I wysnuliśmy jeden wniosek, wniosek, z którym ja się zgadzam w stu procentach. Co się okazało? Okazało się, że dziewięćdziesiąt pięć procent każdego sukcesu, każdego spełnienia, każdego wyjścia z deficytów, każdego wdrożenia jakiegoś projektu w życie, dziewięćdziesiąt pięć procent to jest umysł, to jest nastawienie, to są myśli, to jest motywacja, to jest zaangażowanie, to jest determinacja w działaniu. dziewięćdziesiąt pięć procent. pięć procent zaś stanowi praca. Taka praca u podstaw, którą należy wykonać, żeby pewne procesy miały miejsce, żeby zaistniały, żeby były fizyczne, namacalne. I to niezaprzeczalny fakt. Z tym się zgodziło dwudziestu coachów, kilku psychiatrów, kilku hipnoterapeutów, No bo dlaczego tak jest? Ktoś zadał takie pytanie spoza tego środowiska, ale który był też na tym spotkaniu. Jak, co wy mówicie? dziewięćdziesiąt pięć procent to wystarczy myśleć, a pięć procent to tylko praca? Opowiadacie głupoty. No więc zaczęło się rozkminianie, rozkładanie na czynniki pierwsze wszystkich procesów, które dotyczą wychodzenia z deficytów, zmiany, osiągania, zdobywania, urywania się z toksycznych relacji i wszystkich tych rzeczy, które w ludzkim życiu nie działają tak, jak winny działać. dziewięćdziesiąt pięć procent sukcesu to twój umysł. Dlaczego? Posłuchaj bardzo uważnie. My jako ludzie podejmujemy decyzje na poziomie świadomym. Zdajemy sobie z czegoś sprawę. Dociera to do nas, zauważamy to. Na przykład masz nie taką sylwetkę, która ci nie odpowiada. Generalnie jesteś za gruby albo za gruba. Stajesz przed lustrem w łazience, patrzysz, mówisz, kurde, ale to nie działa. Jestem gruba, gruby. Co z tym zrobić? I zaczynasz się zastanawiać, coś z tym, co z tym zrobić, bo dobrze byłoby zrobić, aby być w dobrostanie, dobrej sylwetki, dobrego wyglądu, zdrowia i tego wszystkiego, z czym wiąże się dobre, sprężyste ciało, z zachowaniem sprawności fizycznej na długie lata. Decyzja o zmianie często zapada dokładnie w tym samym momencie, kiedy stoisz przed tym lustrem i mówisz, kurde, muszę coś ze sobą zrobić, muszę zmienić tę sylwetkę, muszę zacząć pracować nad tym, żeby nie wyglądać jak opasły wieprz. I na tym u wielu się kończy. To jest decyzja, która została podjęta. No ty podjąłeś decyzję, że coś z tym trzeba zrobić, albo podjąłeś. No i właśnie, zaczyna się uruchamiać mechanizm, który przekonuje cię, jak będzie ciężko, co to się nie wydarzy, jak kolejna dieta, którą zastosujesz, kolejne ćwiczenia, przecież ty nie masz czasu i tak dalej, i tak dalej. Zobacz, jaki następuje dysonans między twoją decyzją, która została podjęta, no bo coś z tym trzeba zrobić, a z tym, że trzeba wykonać jakąś pracę. dziewięćdziesiąt pięć procent, dziewięćdziesiąt pięć procent to twoje myśli, przekonania, to twoje zaangażowanie, twoje skupienie, twoja wizualizacja, twoje wyobrażenie celu, twoje zaangażowanie w to wszystko, co będzie wykonane. pięć procent to fizyka, fizyczna praca. W każdym przypadku tak jest. Czy w zmianie sylwetki pięć, w pięciu procentach mieszczą się ćwiczenia, twoja dieta, twoje wszystkie te rzeczy, które wykonujesz na planie fizycznym. Na fizycznym planie, czyli ćwicząc, biegając, uprawiając tam jakiś crossfit, podnosząc ciężary, przyszykowując sobie niskowęglowodanowe posiłki, tnąc kalorie, wszystko to, co robisz fizycznie, stanowi dziewięćdziesiąt, stanowi, przepraszam, pięć procent. dziewięćdziesiąt pięć procent napędu do tej całej zmiany to jest twoja głowa. Więc jeżeli nie zmienisz sobie systemu myślenia, jakości myślenia, patentów na to myślenie, czyli nie będziesz stosowała, stosował wizualizacji, medytacji, motywacji, nie będziesz udowadniała sama sobie poprzez oglądanie, czy udowadniał przez oglądanie ludzi, którzy doprowadzili się do takiego stanu, w jakim ty chcesz być, no to nic z tego nie wyjdzie. Ale dziewięćdziesiąt pięć procent to twoja głowa, twoje przekonanie, twoja wiara w to, że te pięć procent pracy, które masz włożyć w dany proces, przyniesie zamierzony efekt. I ten efekt będzie działał A dla twojego dobrostanu, B będzie trwały. Kolejny przykład, zmiana pracy.
Zobacz, często wstajesz rano i już masz wkurw, że musisz iść do pracy, która jest tak albo śmak płatna, w której ktoś cię dojeżdża, że jest słaba atmosfera, że coś tam w ogóle się dzieje nie tak. Mało tego, kończy się okres pracy, jaki wykonujesz i dostajesz pensję, która też nie klika w twoim przypadku, no bo zaglądasz do portfela, zaglądasz na konto, a tam kurczę jest, pożal się Boże, kwota, która nie zaspokaja twoich potrzeb. I często w takich przypadkach, zaglądając do portfela, płacąc kartą, widząc w swo- na swoim koncie jakąś tam e, kwotę, mówisz, kurde, muszę zmienić pracę. I to jest decyzja, no bo musisz, musisz zmienić pracę. Zadecydowałaś, że tę pracę zmieniasz. Kiedy? W bliżej nieokreślonym czasie. I teraz od twojego dziewięćdziesięciopięcioprocentowego zasobu twojego zachowania, twoich myśli, wszystkiego tego, co sobie wymyślisz, zwizualizujesz, jak zrobisz i tak dalej, zależy, czy, ten, czy ty w ten proces ruszysz. Czy ruszysz dupsko, napiszesz C V, wykonasz fizyczną pracę, kontaktując się z innymi firmami, z innymi ludźmi, którzy mogą pomóc ci uzyskać tę pracę, nabierzesz kompetencji, jakichś innych kwalifikacji i tak dalej, i tak dalej. To jest pięć procent, które należy wykonać na planie fizycznym, ale nadal bardzo ważnym czynnikiem będzie twoje przekonanie, twoje wyobrażenie, twoje zaangażowanie, czyli wszystko to, co dzieje się w twojej głowie. Albo toksyczne relacje, albo niskie samooceny, albo wszystkie te rzeczy, które są ludzkim deficytem. dziewięćdziesiąt pięć procent powstaje w twojej głowie. Tak samo jak powstają w niej czarne myśli, dokładnie tak samo mogą powstać wszystkie te piękne wizualizacje, transy, te wszystkie, wiesz, wydarzenia, te wszystkie wyobrażenia o tym, jak będzie super, jak będzie fajnie, jaki to będzie dobrostan, kiedy ty osiągniesz zamierzony cel. pięć procent to tylko li i jedynie fizyczna praca. Mój kolega Piotr, coach z Olsztyna, powiedział takie mądre zdanie, w ogóle mądrą opowieść. Można to przyrównać do strzału z armaty. Wiesz, jest armata, kiedyś był taki koleś, który się nazywał strzelniczy, czyli był to ziomek, który odpalał lont i tam to wszystko strzelało i ta kula leciała. I był koleś, który ładował, ładowniczy. Jego zadaniem było dobranie odpowiedniej ilości prochu, włożenia do lufy armaty, zrobienia przebitki, wyprowadzenia lontu, włożenia odpowiedniej kuli z odpowiednią wagą. I strzelniczy przypanał lont, no i ta armata strzelała i tam robiła jakieś spustoszenie, trafiała w cel albo też nie, w zależności od tego, jak została ustawiona. Twoim prochem jest właśnie twoja głowa, twoje myśli, twoje przekonania, twoje zaangażowanie, twoja motywacja, wszystko to, co dotyczy tego niefizycznego, tego wewnętrznego świata, który się pojawia w twojej głowie. Możesz ją, go zmieniać całkowicie, możesz wizualizować, transować, medytować, możesz się przekonywać, możesz się porównywać, oglądać filmy na YouTubie czy tam na jakimś innym serwisie, słuchać podcastów, czytać książki, czyli wszystko to, co zapewni ci dowód na to, że zmiana w twoim przypadku jest możliwa, bo zrobiło to pierdylion ludzi przed tobą, zmieniło pracę, wyszło z toksycznych relacji, zarobiło pieniądze, spłaciło długi, znalazło miłość, poprawiło zdrowie, zabrało sylwetkę i tak dalej, i tak dalej.
Te procesy są powtarzalne. Jeżeli ktoś zrobił to przed tobą, to odpowiedz sobie na proste pytanie, dlaczego ty tego nie możesz zrobić? Z jakiego powodu? Jakim prawem masz wyobrażenie, że jesteś inna, inny? To wszystko jest możliwe. Tylko ci ludzie, którzy ruszyli w te procesy, mieli poukładane w swoich głowach, czyli mieli jasną wizję, sprecyzowaną celu, gdzie, jak, po co, za ile. Byli konsekwentni i zdeterminowani w działaniu. Nie przejmowały ich pierwsze przeszkody, że tam zaczynasz dbasz o sylwetkę, załóżmy machasz ketlem, czy tam jeździsz na rowerku stacjonarnym i po sześciu minutach bolą cię nogi i odpuszczasz, bo się spociłeś, spociłaś i to w ogóle nie ma sensu przecież, nie? Albo zrobisz trening i za chwilę idziesz do lodówki i ogień, tam półtorej pizzy i cztery i pół loda. To nie zadziała. Rozumiesz? Twoje wyobrażenie powstaje w umyśle o czymś, czego nie ma. Czyli o twojej sylwetce, o twojej nowej pracy, o miłości, o domu, o samochodzie, o pieniądzach, o spłaconych długach. To na samym początku jest tylko i wyłącznie myśl. Myśl, która rodzi się w twojej głowie. I teraz, czy dasz wiarę tejże i ruszysz w ten pięcioprocentowy zakres pracy, gdzie będziesz musiała wykonać albo musiał fizyczną pracę, czy też odpuścisz i znowu dasz się uwieść tym, nie uda się, nie będzie, nie chcę, nie mogę i tak dalej, i tak dalej. Zapytaj wybranych ludzi sukcesu. Zapytaj ich, naprawdę, jeżeli masz takich wokół siebie, zapytaj się, jaki procent w tej całej ich sukcesowej pracy, w tym, w tym całym sukcesie, w tej całej złotej kuli, którą oni zdobyli, otrzymali, stanowiło nastawienie myśli, zaangażowanie, determinacja i wiara, że to się uda. I gwarantuję ci, że większość z nich odpowie, że dziewięćdziesiąt do dziewięćdziesięciu pięciu procent to było ich nastawienie, a te pięć do dziesięć procent to była praca. Kumasz, to nie jest tak, że wszystko ma się wiązać z jakąś tyrką, z jakimiś wyrzeczeniami, z jakimś w ogóle cierpieniem, z jakąś włosienicą, z klęczeniem na grochu, z jakimś niedojadaniem, z jakimś poszukiwaniem pracy i zdzieraniu zelówek i, i w ogóle dostawania bana od każdej firmy. Tak nie musi być. W większości przypadków to wszystko, co nie wyjdzie, nie uda się, nie chcę, nie mogę, nie będę, komornik i tak dalej, to tylko twoja głowa. Na jednym ze szkoleń kiedyś opowiadałem właśnie o tym, że bardzo ważne jest nastawienie, bardzo ważna jest wiara. I nie mówimy tutaj o wiarę w Boga czy tam w siły wyższe, tylko wiara w to, co robisz. Wiara w to, jak postrzegasz ten proces, który przed tobą, tę zmianę, jaki dobrostan ci ona zatrudni. Ktoś powiedział, nie, łysy, to trzeba mieć szczęście w życiu. Kurczę, szczęście to trzeba mieć, jak się idzie przez, na boso przez błonie w Krakowie. Wiesz dlaczego? Bo jak nie masz szczęścia, to prawdopodobieństwo, że we, we wdepniesz w psią kupę, wynosi dziewięć, dziesięć do jednego, na, na sto procent.
To jest, to trzeba mieć szczęście, żeby nie wejść w kupę biegnąc boso przez błonia w Krakowie. Wtedy trzeba mieć szczęście. Wszystko inne, to co zależy od twojego umysłu, to co sobie wymyślisz, wyprojektujesz i czemu dasz swoją uwagę, to jest twoje. Nie ma to nic wspólnego z szczęściem. To jest twój proces myślowy, twoje myślenie. Oczywiście, jeżeli będziesz zawsze pięć dobrych myśli na pięć dobrych myśli przywoływała albo przywoływał dziesięć negatywnych, że o, temu to nie wyszło, temu to nie wyszło. Olej to. Szukaj ludzi, którym wyszło. Rozmawiaj z ludźmi, którym wyszło. Ucz się, dokształcaj i tak dalej. To się zmienia naprawdę. dziewięćdziesiąt pięć procent sukcesu to twoje myśli, to twoje wyobrażenie o twojej sylwetce, o twojej pracy, o twoich pieniądzach, o twojej miłości, o twoim zdrowiu, o wszystkim tym, co możesz osiągnąć i zadbać. dziewięćdziesiąt pięć procent. pięć procent to orka, ciężka praca. Nikt nie mówił, że te pięć procent będzie łatwe, że one przyjdzie od tak, ale warto. Warto dlatego, że zmiana, którą podejmujesz, ona działa dla twojego dobrostanu. Nikt z nas nie podejmuje na poziomie świadomym decyzji, dobra, dzisiaj sobie spadnę ze schodów i złamię nogę. Czas, start. No przecież nie ma takich ludzi. Więc umówmy się, że nasze postanowienia, nasze decyzje na tu i teraz, które są przeciwieństwem zastanej sytuacji w twoim życiu, są dobre. I od twojego nastawienia, od twojego całego, jak to się ładnie teraz mówi, mindsetu, zależy, jak szybko, w jak krótkim czasie albo w jak długim czasie wykonasz te pięć procent pracy, które jest konieczne, żeby uzyskać stuprocentowy sukces na końcu. Mam dla ciebie wyzwanie piątego sierpnia roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Wybierz sobie jakiś obszar swojego życia, który chcesz zmienić. Jakiś jeden. Niech to będzie jeden. I zastanów się, co możesz zrobić, żeby myśleć o tej zmianie dobrze. Żeby naprawdę być zmotywowanym, zmotywowaną. Masz narzędzia, żeby ich użyć naprawdę. Na moim kanale, na kanale Guca, Ratyński, Gotowicza jest tego naprawdę miliard. U Agnieszki Pilarczyk. Powizualizuj, potransuj, zrób plan, zrób dziennik wdzięczności, zrób wszystko to, co twoim zdaniem należy zrobić, żeby mieć dobre myśli na temat tej zmiany. Następnie zacznij to robić. Na-, następnie zacznij orać przy tych pięciu procentach. U podstaw. Za, zabronuj, zaoraj, zasiej i podlewaj i czekaj na efekt. I zobaczysz, co się wydarzy. Naprawdę, to takie wyzwanie na półmetek wakacji. Zrób to, bo zdając sobie sprawę, że w dziewięćdziesięciu pięciu procentach każda zmiana w twoim życiu, każdy sukces, każda dobra, pozytywna zmiana to dziewięćdziesiąt pięć procent, które jest w twojej głowie. Głowę masz cały czas ze sobą. Cały czas tam jest pralka, czy to pozytywna, czy to negatywna. Ale w którą stronę ukierunkujesz swoje myśli, zależy wyłącznie li i jedynie od ciebie. Życzę ci, żebyś zawsze zdawała sobie albo zdawał sprawę, że dziewięćdziesiąt pięć procent przepotężnej, przepotężnej pracy to twoja głowa. pięć procent pracy.
To fizyka. Kawowiczom z buycoffee kropka to slash mediteusz wiecie za co, dlaczego i po co. Dziękuję wam z całej siły. Naprawdę przeglądałem ostatnio maile i te wszystkie cześć łysy, postawiłem, postawiłem ci kawę, dzięki za to, że jesteś i tak dalej. Naprawdę, ja nie odpowiadam na te maile, bo nawet nie mam takiego, że tak powiem, jak to się ładnie mówi, zasobu, czasu, żeby to zrobić, bo a tu nagranie, a tu podcast, a tu szkolenie, a tu coś. Ale naprawdę wielka wdzięczność za to, co robicie. Uwaga, uwaga. Dostałem wiele maili, kiedy będzie jakaś promocja w sklepie Łysy? Kiedy będzie jakaś promocja? No więc jest. Wymyśliliśmy z Łukaszem Perytem, Perytu pozdrawiam cię serdecznie i Perłowską też pozdrawiam, żeby nie było, że zrobimy sobie promocję. Promocję na wiedza mediteusz kropka p l. Wiecie dlaczego? Jest półmetek wakacji. Za miesiąc już będzie wrzesień, a za chwilę już tam będą te ścierniska i te wszystkie inne rzeczy. I będzie, będzie jesiennie, potem zima. Jest półmetek wakacji. Połowa. No, więcej niż połowa. Ale umówmy się, że jeszcze w tym tygodniu jest półmetek. Więc wymyśliliśmy kod rabatowy, który brzmi półmetek albo pulmetek, bez polskich znaków albo z polskimi znakami, nie ma to żadnego znaczenia. Kod ten działa na wszystkie produkty cyfrowe na wiedza mediteusz kropka p l z wyłączeniem natychmiastownika, który będzie miał premierę jutro, ale wszystkie inne produkty cyfrowe na wiedza mediteusz kropka p l po wpisaniu kodu półmetek albo pulmetek są zrabatowane minus dwadzieścia pięć procent do jedenastego sierpnia bieżącego miesiąca do godziny dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. A jutro szóstego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku między godziną dwunastą a trzynastą premiera natychmiastownika antylękowego, w którym zgodził się wziąć i wziął udział Łukasz Gotowicz, znany polski hipnoterapeuta. Tymczasem kłaniam Ci się nisko do samej ziemi, zapraszam Cię na wiedza mediteusz kropka p l po natychmiastownik antylękowy, albo jak chcesz skorzystać z promocji, to kody półmetek albo pulmetek minus dwadzieścia pięć procent na produkty cyfrowe z wyłączeniem natychmiastownika. Tymczasem do samej ziemi ukłony zasyłam. Co złego to nie ja, trzymajcie się ciepło i poręczy. Pa!
Codziennik motywacyjny. Poranna dawka motywacji w Twoje uszy. Zaprasza Mediteusz.